Witam wszystkich. Jeszcze tylko nagram bawareczkę, bo tam pisaliście, żeby pokazać ją. Nagram telefonem, bo to będzie jaśniej, jaśniej będzie widać. Dopiero wróciłem i po drodze jeszcze umyłem teraz. Umyłem ją na myjni. Tu już jest sucha. Tu jeszcze tylko kropelki. Szczotką ją umyłem, więc ładnie wygląda. Tutaj gdzieś znaczek mi zginął chyba po ostatnich śniegach, albo ktoś zerwał, nie wiem. Więc tak to wygląda. Tu jakaś szkoda parkingowa. Tutaj pryszczyk. Co jeszcze, co jeszcze? No, jutro przyjeżdża jakiś tam chętny. Tutaj też ktoś obił samochodem na parkingu. Tutaj jakiś asfalt, smoła jakaś. Jakaś smoła. Tablicę założyłem już ramkę, już nie ma na trytytki jak u dziada. Zrobiłem wycieraczkę, wycieraczka stała. To jest otwierana szyba i ona na tej ośce, tutaj stanęła, to popsikałem troszeczkę WD i już działa. Już działa. Klapa tylko się nie trzyma. Teraz w zimie, w lecie się trzymała. A teraz opada, siłowniki trzeba pewnie wymienić. Co tu jeszcze? Co tu jeszcze? O kurczę, nie mogę tego podnieść, bo głową trzymam klapę. Tu wygląda to tak. A tu jeszcze są, tu jeszcze taki smaczek wam pokażę. O, taki smaczek. Cały zestaw. Klucze, trójkąt i tym podobne. Domykanie. No. Domykanie działa. Tak wygląda z tyłu. Tak wygląda z tyłu. Nie wiem, czy będzie jeszcze coś widać. Tak wygląda z przodu. Chyba miał... Tak, lusterka składane są. O. Działają. Skrzynia manualna.
A radio tylko ma pikselozę. Radio tylko ma pikselozę. Ale one tak mają tutaj w nich. Tutaj na tym, na wyświetlaczu, na zegarach nie ma pikselozy. Nie ma pikselozy. Klima działa. Dwustrefowa. I co tam jeszcze? Kierownica. Tak wygląda kierownica. Nie wiem, co tam jeszcze mogę wam pokazać. Szyberdach jest taki uchylany, odsuwany. Może zobaczymy pod maską jeszcze. Dwa kluczyki. Sprowadzone ze Szwajcarii w 2016 chyba roku. Olej wymieniony. Jakieś, ile ona zrobione na tym oleju? 300 km, może 400, bo cały czas jest użytkowana. Cały czas jest użytkowana. Ja to przy niej tylko olej wymieniłem i ręczny naciągnąłem, chociaż chyba nie do końca naciągnąłem ten ręczny. Tak mi się wydaje, bo się uczyłem. Zaraz wam jeszcze coś powiem na temat ręcznego. Tutaj Magdy, a tutaj jeszcze jakieś pryszczyki. Magdy tato wszystko na bieżąco. Na bieżąco w niej robił. Do mechanika woził, nie robił sam, tylko mechanika. Termostat wiem, że był w niej wymieniany. 3.0 diesel. W klasycznym stanie, bez udziwnień. Bez żadnych udziwnień, pseudotuningów. To wszystko było w oryginale, te ringi chyba też, tak mi się wydaje. No, spryskiwacze lamp działają. Jeszcze jedna sprawa właśnie mi się teraz przypomniała. Tutaj ma gwiazdkę na szybie z przodu. No, także jutro jakiś chętny będzie, przyjedzie oglądać. Przyjedzie oglądać.
Jeszcze zmieniarkę ma w bagażniku. Chwyty działają. No i tyle w sumie. Chcieliście zobaczyć, trochę ciemno już, no ale no jeszcze mi dzwonili, że węgiel mogę z gminy odebrać sobie. U Jączka albo u Hunkiewicza. I jutro podjadę zobaczyć, jak ten węgiel wygląda, bo on jest z Tanzanii chyba. Nie jest polski węgiel, więc pojadę zobaczyć, jak on wygląda. Jeszcze jutro. Dobra. A, mówiłem, że dwa kluczyki, mówiłem. Przegląd jest do końca grudnia, ubezpieczona jest. Ubezpieczona jest, no i chyba tyle w sumie. A, ma jeszcze ten czujnik ma czego? Ma czujnik wycieraczek i ma lampy w automacie można mieć jeszcze. Też czujnik zmierzchu pewnie ma. A nigdy nie sprawdzałem, czy jak będzie w automacie i jak ją zgaszę, to zgaśnie wszystko? Tak, zgasło wszystko, elegancko. No, tylko że w dzień chyba nie będzie jeździła, jak nie będzie... No, czy nie będzie świateł w dzień. Nie sprawdzałem w sumie nawet. Nie sprawdzałem tego. O tym to powiedziałem, to powiedziałem. Drugi komplet kół jeszcze. 17 tam są chyba. Tutaj jeszcze jakiś pryszczyk. Czujniki działają, przód, tył, cofania. Klapę powiedziałem, szyba otwiera się, wycieraczka chodzi już. Ja ją przesmarowałem, ale to nie wiem, czy to już wystarczy, czy jeszcze nie trzeba byłoby poprawić za kilka dni, czy tam co jakiś czas tam psiuknąć jej tą wycieraczkę. No i tyle. A tutaj zarysowanie pokazywałem. Halogeny na dole ma. No i tyle chyba w sumie. No. Dobra, trzymajcie się, na razie. Cześć.